30 lipca 2020 roku z przylądka Canaveral wystartowała rakieta Atlas V, rozpoczynając realizowaną przez NASA misję Mars 2020. Na pokładzie rakiety oprócz modułu przelotowego i lądownika z żurawiem znalazły się helikopter Ingenuity i łazik Perseverance. Geograficznym, a właściwie aresograficznym celem misji jest krater Jezero. I choć jego nazwa pochodzi od niewielkiej miejscowości w Bośni i Hercegowinie, skojarzenie ze słowem jezioro nie jest przypadkowe. Naukowcy uważają, że miliardy lat temu mogło istnieć w tym kraterze jezioro, do którego woda dopływała jednym kanałem, a wypływała drugim. Oficjalnym deklarowanym przez NASA celem misji jest więc poszukiwanie śladów prehistorycznego życia w tym obszarze Marsa. Ale czy to znaczy, że dotychczasowe misje na Marsa dały nam już absolutną pewność, że nie znajdziemy na nim życia istniejącego obecnie? Z książki Demon w maszynie dowiedziałem się, że jest to o wiele bardziej skomplikowane, niż by się wydawało. Cofnijmy się o ponad 40 lat, kiedy to za pomocą rakiet Titan III na Marsa zostały wysłane dwie misje, Viking 1 i Viking 2. Jednym z zaplanowanych w tej misji doświadczeń był eksperyment o nazwie Labeled Release, mający szukać życia istniejącego na Marsie obecnie. I to właśnie wyniki tego eksperymentu wywołały tak wielkie kontrowersje, że warto przyjrzeć się mu bliżej. Eksperyment opierał się na założeniu, że ewentualne marsjańskie organizmy będą, podobnie jak ziemskie, metabolizować związki węgla i wytwarzać odpady w postaci gazów. Tak to właśnie wygląda w naszym organizmie. Będąca związkiem węgla glukoza jest metabolizowana w mitochondriach komórkowych, a w procesie tym produkowany jest będący gazem dwutlenek węgla. Plan doświadczenia był więc taki, aby skropić marsjańską glebę pożywką zawierającą związki węgla i sprawdzić, czy ewentualne znajdujące się w niej marsjańskie mikroorganizmy przetworzą te związki węgla, wydzielając gaz. Oczywiście związki węgla w pożywce nie były wybrane przypadkowo. Były to związki, które udało się uzyskać ponad 20 lat wcześniej w tzw. eksperymencie Millera-Ureya. W eksperymencie tym, symulując warunki, które mogły panować na wczesnej Ziemi, udało się uzyskać z wody, amoniaku, metanu i wodoru m.in. podstawowe aminokwasy, czyli składniki białek. Skąd jednak mieliśmy wiedzieć, że atomy węgla będące składnikami gazu rejestrowanego przez detektory są tymi samymi atomami węgla, które znajdowały się w pożywce? Pomogło nam w tym tak zwane znakowanie izotopowe.
Najczęściej występującym izotopem węgla jest tzw. Węgiel 12, który ma w jądrze 6 dodatnich protonów i 6 neutralnych neutronów. Jeżeli liczba protonów w atomie węgla wzrosłaby na przykład do 7, przestałby to być atom węgla, a zaczął być atom azotu. Inaczej sprawy mają się w przypadku neutronów. Dodanie do jądra atomu węgla dwóch neutronów nie spowoduje, że będzie to inny atom, ale tylko inny izotop, zwany węglem 14. Jednak taka ilość neutronów powoduje, że węgiel 14 przestaje być stabilny i staje się promieniotwórczy, podlegając rozpadowi beta. W wyniku tego rozpadu z jądra zostają wyemitowane elektron i antyneutrino elektronowe, a promieniotwórczy izotop węgla 14 zamienia się w stabilny izotop azotu 14. Jeżeli na przykład w jednym z aminokwasów pożywki, glicynie, zastąpimy atomy węgla 12 atomami węgla 14, na podstawie ich promieniotwórczości będziemy mogli się zorientować, że w wyprodukowanym gazie są te same atomy węgla, które były w pożywce. W eksperymencie zaplanowano jeszcze jedną rzecz. Poddanie nasyconej pożywką gleby działaniu wysokiej temperatury, aby sprawdzić, czy emisja gazu ustanie, co wskazywałoby, że zginęły organizmy żywe, które za nią odpowiadają. Każde, nawet najbardziej skrupulatnie zaplanowane doświadczenie naukowe ma swoje słabe punkty, ale w tym przypadku zupełnie nieoczekiwanie najsłabszym punktem doświadczenia okazał się być nasz brak przygotowania na jego pozytywny wynik. Na wykresie pokazano wyniki pomiarów z sondy Viking 1. Czerwona linia pokazuje wzrost radioaktywności po podaniu pożywki. Niebieska linia pokazuje, jak to wyglądało po poddaniu działaniu wysokiej temperatury. Wygląda więc na to, że eksperyment dał pozytywny wynik. Z tą jedną wątpliwością, że po drugim wstrzyknięciu pożywki nie odnotowano już znaczącego wzrostu radioaktywności. Jednak NASA nigdy nie ogłosiła odkrycia życia na Marsie, a eksperymentu nigdy nie próbowano powtórzyć. Do dziś jest to najbardziej kontrowersyjne doświadczenie, jakie przeprowadzono na Czerwonej Planecie. A dla nas jest dowodem na to, jak trudno zdefiniować, czym jest życie i jak trudno je badać. I o tym właśnie możecie przeczytać w książce Demon w maszynie, którą ja sam po przeczytaniu mogę wam polecić. Jej autor jest fizykiem i opisując problemy badania życia trzyma się punktu widzenia fizyka, co dla mnie jest dużą wartością. Co ważne w dzisiejszych czasach, w których ze wszystkich stron atakują nas jedynie słuszne poglądy, autor nie narzuca się nam ze swoimi. Mówi o faktach, zadaje pytania, a wnioski pozostawia czytelnikowi. Jedyną uwagą do tej książki jest to, że czasem chciałbym, by autor powiedział trochę więcej na jakiś temat, ale sam stykam się z problemem, ile mogę wcisnąć w jeden film, więc rozumiem, dlaczego właśnie tak postąpił.
W zamian za zgodę na tę recenzję otrzymałem dwa egzemplarze tej książki i chciałbym je Wam rozdać w konkursie. W ciągu tygodnia od publikacji filmu napiszcie proszę w komentarzach, które z odkryć fizyków Waszym zdaniem przybliżyło nas najbardziej do wyjaśnienia tajemnicy życia i dlaczego tak uważacie. A teraz bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu.